Środa, 30 kwietnia, Anna Grzesiak, witam i zapraszam na serwis informacyjny. Już jutro mija 10 lat od wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Pora więc na małe historyczne podsumowanie tego dziesięciolecia. Wielu stałych widzów telewizji ProArt zobaczy w tym materiale dobrze im znane obrazy. Jakie były obawy ostrowian przed wejściem do Unii i czy ich zdaniem coś od tego czasu się zmieniło? Na te pytania postarał się odpowiedzieć Tomasz Wojciechowski.
Droga Polski do Europy w opinii wielu rozpoczęła się tutaj, pod bramami Stoczni Gdańskiej.
To mamy wreszcie obok tych związków niezależne, samorządne związki zawodowe.
Później wielokrotnie znani i cenieni na świecie Polacy odwiedzali instytucje europejskie jeszcze przed i po wyborach dających Polsce nowe władze i wolność. Polska od zawsze miała wiele wspólnego ze zjednoczoną Europą, podczas gdy zachodnie kraje parły cywilizacyjnie do przodu, Polska pozostawała w szponach Sowietów, za żelazną kurtyną.
On the application by the Republic of Poland, voting 565, in favor 509, against 25, abstentions 31, that is approved.
Nasza akcesja do Unii Europejskiej była tylko kwestią czasu. To właśnie tym głosowaniem w kwietniu 2003 roku Europa zdecydowała, że Polska będzie wkrótce częścią Unii. To były oklaski właśnie dla Polaków. Uroczyste podpisanie traktatu akcesyjnego, liczne wizyty polskich polityków w instytucjach europejskich oraz dwudniowe wybory 7 i 8 czerwca 2003 roku. Tak wyglądał proces wchodzenia Polski do Unii Europejskiej. Ale to wejście poprzedziły liczne obawy i niepewność Polaków. Oto fragment programu 5 minut przed Unią, który emitowany był na antenie telewizji ProArt na przełomie 2003 i 2004 roku.
Są tacy, którzy wypełniają prawidłowo i zgodnie i są tacy, którzy mają problemy. Wiadomo, że to jest coś nowego i dla niektórych stanowi to pewną trudność wypełnianie wniosku.
Chodziło o wnioski o dofinansowanie dla rolników, które były wówczas swoistą nowością.
Ten wniosek to jest akurat bardzo prosty. To nie ma żadnych problemów. Natomiast chyba będą o wypłaty będą problemy.
Obawę o przyszłość miały też instytucje.
Na rynki Unii Europejskiej przygotowywaliśmy się już od dłuższego czasu. Praktycznie od 4 lat grupy zakładów po pewnych restrukturyzacyjnych swoich przemyśleniach zaczęły się przystosowywać do różnego rodzaju tego rynku.
Od 1 maja 2004 roku zmieniało się wiele przepisów, także ten, który m.in. zakazywał uboju małym rzeźniom.
Pańskim zdaniem lepiej było, kiedy mógł pan sam dokonywać uboju tych zwierząt i od początku do końca kontrolować to, co się dzieje z tym mięsem?
To znaczy lepiej było, bo było widać i można było ceny sobie regulować z gospodarzami i ustalać, nie? Teraz jest narzucona cena półtusz i to trzeba płacić, nie?
Stary Ostrów z dniem 1 maja 2004 roku stał się częścią Europy. Z tej okazji na Stadionie Miejskim rozegrano mecz samorządowcy kontra drużyna Tigera Michalczewskiego.
Dzisiaj dla nas to będzie ostatni mecz poza Unii.
No dla nas też.
Dla was też.
Dla nas też. To są ostatnie godziny przed wejściem Polski do Unii Europejskiej.
Dlaczego? Kiedy? Kiedy?
No jak kiedy? No od jutra wchodzimy do Unii Europejskiej. Jutro w sobotę.
Nie, jutro Niemożliwe, jutro nic nie wiemy.
to panowie jesteście i nie wiecie.
Nie, bo jest święta dla pracowników jutro.
A panowie się z choinki urwaliście?
Co?
Z choinki się urwaliście?
Z choinki?
10 lat temu u progu wielkich zmian Polacy byli raczej eurosceptykami.
Niespełna 5 godzin zostało do zostania pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej. Jakie nastawienie, jaki nastrój u pani?
No na razie dobry.
Myśli pani, że się coś zmieni po 1 maja?
No na pewno tak.
Na lepsze, na gorsze?
No dopiero powiemy po 1 maja.
To zależy od tego, jak będzie, bo jeżeli będzie na początku tak, że po prostu my będziemy na samym dole, bez pieniędzy, chleb będzie kosztował 4 zł, czy 1 euro, to to będzie tragedia. Ludzie z biednych spadną jeszcze niżej. Choć jednocześnie to ma też te swoje plusy, że wejdziemy później trochę wyżej, do wyższego statusu, nie?
A to już północ 1 maja i Ostrowian euroświętowanie.
Representing the Parliament of the Republic of Poland.
3 dni później uroczyste wejście Polski do Europy przypieczętował ten akt.
Flagę Rzeczpospolitej Polskiej niech powiewa tu na zawsze.
Na dobre miesiące i lata we wspólnej, zintegrowanej Europie.
Po dekadzie zdania są równie podzielone.
Polska się zmieniła? Ja nie widzę zmian. Nic dla nas nie zrobił żaden rząd.
Uważa pan, że wejście do Unii Europejskiej to było błędem?
To znaczy niekoniecznie błędem, ale nic dla nas nie zrobili. Dla przeciętnych ludzi nie widzę wielkich zmian.
Bardzo dobrze, rozwija się wszystko, pięknieje miasto.
Uważa pani, że te pieniądze, które właśnie są z Unii Europejskiej, w prawidłowy sposób są przekazywane Polakom?
Tak, chyba tak. Nie bardzo się orientuję, ale z tego, co są przyznawane, czy dla młodych biznesmenów, czy dla szkoły, czy na boiska sportowe, to jak najbardziej.
Jednym się poszczęściło, a drugim to różnie. Duże miasta zyskały, a małe, tak jak Ostrów, straciły miejsca pracy.
Nic się nie polepszyło. W każdym razie dla mnie.
Polska zmieniła się przez to 10 lat, widać gdzieś te pieniądze, inwestycje?
Tak, myślę, że tak, chociaż dużo pieniędzy też zabierają, bo to tak jest, z jednej strony dają, ale z drugiej strony też trzeba coś oddać, nie?
Przeciętny człowiek za dużo nie zyskał. No może głównie rolnictwo troszkę tam popchnęła Unia, nie? Tymi inwestycjami. No być może przedsiębiorcy też tam zyskali, nie? Na jakieś inwestycje unijne.
Mamy większe bogactwo w sklepach pod tym względem, no ale miejsc pracy raczej nie ma. Co niektórzy otrzymali jakieś dotacje do dofinansowania i z tego skorzystali, a większość ludzi raczej no, nie ma z czego żyć.
Ale z perspektywy czasu dobrze, że Polska jest w Unii Europejskiej?
I tak i nie.
Nie ma chyba osoby, która nie dostrzegłaby podobnych emblematów i tablic informujących o unijnym dofinansowaniu dróg, budynków użyteczności publicznej oraz wielu miejsc, w których na co dzień przebywamy.